Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z małym open boxem, tak to można powiedzieć. Mierzymy z H&M-u. Słuchajcie, nie malowałam się, bo będę mierzyć, tam są białe rzeczy, a nie chcę po prostu, żeby puder mi tam został. Mam tylko zrobione brwi, korektor i pomalowane rzęsy tuszem, których i tak pewnie nie widać, bo ich prawie nie ma. Także otwieramy. Mamy ceny. To wszystko było na wyprzedażach. Tu jest trochę letnich rzeczy i trochę. Jedne buty są zimowe. Może zaczniemy od butów. Były na wyprzedaży za 20 euro z 40. Tak. One się nazywają tutaj Chelsea Boots, Warm Lined Chelsea Boots. Patrzę, o, mają takie fajne futerko. To są na takie zwykłe buty do latania. Mam nadzieję, że będzie dobry rozmiar. Ja zamówiłam 6,5. O. Zaraz Wam pokażę. W środku mają takie futerko tutaj. Jakieś papiery. No, do końca. Wszędzie mają futro. Tutaj, o. No, zobaczymy. Z gumką taką po boku. Takie, wiecie, na spacery i tutaj w deszczowe te dni są. Fuh. Moje stare już się niestety z Lasockiego miałam buty, wiecie, takie draperki. I podeszwa już jest przebita po prostu. Starła się podeszwa. W sumie trzeci sezon je noszę, ale w tym sezonie już takim... Już one się jakby nie nadają do noszenia, także nie wiem. Zobaczymy. Nie mogę ich tutaj rozłączyć na razie, bo nie wiem, czy będą dobre. Tak przymierzymy. O. Wiecie co? Rozmiar dobry. No. Dobre są. Wiecie, super, bardzo, bardzo ciepłe. Świetne. Akurat tutaj, o, gruba podeszwa. Także na te deszczowe dni tutaj się sprawdzi. Ekstra. Ciepluśkie są, no naprawdę. To jestem zadowolona. 20 euro kosztowały z 40, także dobra cena też mi się wydaje. No i będziemy biegać, tak? Słuchaj, to jest oczywiście sztuczna skóra, to chyba nie jest naturalne. Ale piękne. No mi się podobają, mogą być. To wiecie, do spodni takich. Na spacery, bo są bardzo wygodne.
Kolejna to będzie bluzka. Zamawiałam letnie rzeczy, bo przydadzą mi się na wakacje. To jest taka bluzeczka. O. A zobaczymy. Leciutka. Teraz powiem, to jest rozmiar 36, czyli taka SK, tak? Wiskoza, 100% wiskozy. Mhm. Kosztowała 6 euro ta bluzeczka. Ja przyniosłam sobie lustro. Wydaje mi się, że jest fajna. Pasuje rozmiarem. Ona ma tutaj na guziczek się zapina. Jest tak wycięta. No tylko jest pognieciona teraz. Nie wiem. Mam teraz jakby z wysokim stanem spodnie. Na lato. Z jakąś taką fajną torebeczką. Co myślicie? Następnie to będzie t-shirt. O, taki. Z napisem Rom, Rzym. SK tak samo. 100% wiskozy tak też. Rom. To jest taki różowy, taki brudny róż. Tu wychodzi, jakby ona kosztowała 7 euro, ale myślałam, że ona była tańsza, także nie wiem. Teraz, słuchajcie, ta różowa, ale to jest SK, nie? Materiał jest fajny, super. Tylko jest taka, widzicie, o, krótsza. Nie jest taka długa. W sumie nie wiem, jak po praniu, czy ona jak będzie się sprawdzała. Nie jestem pewna, czy po prostu nie jest jakby na mnie za krótka jednak. Ja jednak wolę nosić takie dłuższe bluzki, ale zobaczę, co myślicie? Zatrzymać czy oddać? Kolor jest fajny, naprawdę. O, mam nadzieję, że zobaczycie teraz kolor. Tak. To też rozmiar 36, czyli ósemka. Taka bluzeczka z haftem. O. I ma tutaj rękawki takie rozkloszowane, tak jakby 3/4 do łokcia. I na dole też ma taką baskinkę, to chyba się nazywa, tak? Jest biała. Zaraz przymierzymy. A jest zrobiona z... Aha, nie wiem, co. Też 100% wiskozy. Taka lekka właśnie, o, na ciepłe dni. 10 euro ta z wyhaftowaniem kosztuje. Co myślicie o tej bluzce? Ma taki głęboki dekolt dosyć. Nie dosyć, po prostu ma głęboki dekolt.
Rękawki mi się podobają. To mi się podoba. Sama nie wiem. Fajna taka, bo luźna, no, na lato by pasowała. I nawet też do spodenek, myślę. I kolejna bluzka, taki zwykły t-shirt, troszkę z większym dekoltem. Suknia to pewnie bawełniane. To jest S-ka, on kosztował 1 euro. Ten t-shirt. 95 bawełny i 5 elastan. Także o. I tak to się prezentuje ten zwykły t-shirt. No najzwyklejszy, tylko właśnie z większym dekoltem. Nic tu takiego szczególnego nie ma. To już będzie ostatnia rzecz. Sukienka. Biała. Też ósemka. Okej. Czyli tak, tu mamy przód. Mamy przód i tu na dole ona... Zaraz wszystko wam pokażę. Takie schaftowanie. Ona jest taka leciutka, nie? Z rękawem długim. O, ale taki przezroczysty prawie. Ma wiązanie na, o, tutaj na końcu rękawa. A z tyłu, o, ma taki piękny sznurek, ściągacz, tak? No i ta sukieneczka. Tak wygląda z tyłu. Ładnie jest tutaj otwarta. No ale tak, tą sukienkę może bez stanika się nosi, ale tak bez tego. Może dajcie znak, co myślicie? Tu mi się podobają rękawki bardzo. O. Przyniosłam sobie torebeczkę. Może być z taką torebką. Dajcie znak, co myślicie. Mi się podoba. Mi się podoba, tylko nie wiem właśnie co ze stanikiem. Bo tutaj tak by było ładnie wyglądało, jakby nie było. Może bez. Tak, to już by było wszystko. Powiem wam szczerze, że chyba wszystkie rzeczy mi się podobają i rozmiarowo trafiłam. Dajcie znać, co myślicie. Subskrybuj, jeżeli nie subskrybujesz, dajcie łapkę do góry, jeżeli wam się podobało. I zapraszam do komentowania, co wam się najbardziej spodobało. Do następnego. Bye!